Dzień dobry wieczór, witajcie w Humigraj. W tym odcinku w pigułce chciałbym Wam przedstawić grę Kroniki Drunagor. Ostatnio dosyć dużo gramy w tą grę, no i postanowiłem się podzielić moimi wrażeniami. Kroniki Drunagor jest to gra przeznaczona dla od jednego do pięciu graczy. Możecie rozgrywać ją jako kampanię, możecie rozgrywać też każdą z przygód jako oddzielną przygodę po prostu. Lub też możecie zagrać nawet taką grę rywalizacyjną, czyli możecie dokonać takiego, taki pojedynek jakby rozegrać między graczami. W tej grze oczywiście będziemy walczyli z siłami ciemności, będziemy mieli swoich bohaterów, których będziemy mogli sobie rozwijać podczas tej gry. Będziemy pokonywać potwory. No i to, można powiedzieć, jest to standardowa rzecz w tego typu grach, czyli w grach przygodowych. Jednak Kroniki Drunagor mają kilka ciekawych elementów, które moim zdaniem warto wspomnieć i które na przykład mnie do tej gry przekonały i pozwoliły mi czerpać trochę więcej radości z takiej typowej gry przygodowej. Pierwszym elementem jest taki element osi czasu, która ustala inicjatywę w grze, czyli będziemy mieli jakąś oś czasu, na której będziemy mieli umieszczonych naszych bohaterów i będziemy umieszczać również naszych przeciwników, którzy będą się pojawiali na planszy. I ta oś czasu jest w pewnym sensie synchronizowana z upływem czasu w grze. Upływ czasu w grze jest tutaj odwzorowany w ten sposób, że mamy specjalny woreczek, w którym mamy żetony w różnych kolorach. No i w momencie, kiedy kończy się runda, w zależności od tego, na której stronie będziemy mieli taką specjalną kartę, <clears throat> będziemy wyciągać jeden lub dwa żetony jakby upływu czasu. No i te żetony będziemy umieszczali na tym, na tej osi czasu w odpowiednich polach, które odpowiadają ich kolorom. No i na tych samych polach stoją nasi przeciwnicy, znaczy konkretnie karty naszych przeciwników i przeciwnicy z kolei będą wchodzili w interakcję z tymi żetonami, które my umieszczamy na tych planszach. Te żetony będą determinowały czasami ich siłę, czasami ich odporność, czasami jakąś specjalną zdolność, którą będą mogli wykonać. No i to dzięki temu, w zależności od tego, jakie nam się żetony wylosują, to ci przeciwnicy będą czasami troszeczkę słabsi, czasami mocniejsi i będą dochodzi, będzie dochodziło do takiej zmienności w osi czasu. Oni będą z, wraz z upływem czasu mogą być coraz mocniejsi, albo tylko jeden z nich będzie rósł w siłę, ponieważ tego typu kolory, kolorów żetony będziemy wyciągać, albo będą rośli równomiernie. I to tak wpływa na to, że ta gra Można powiedzieć, że każda rozgrywka, ta sama przygoda rozgrywana kolejne razy, niestety, znaczy niestety, no stety właśnie, ale ona <laughs> wprowadza coś takiego, że ci przeciwnicy no, stają się różni. Pomimo tego, że wydaje się, że mamy na przykład na planszy, nie wiem, trzech przedstawicieli jakiegoś jednego przeciwnika i w jednej grze oni będą tacy sobie, a w drugiej grze mogą stać się mega poważnym zagrożeniem i będą starali się, będziemy starali się wtedy w pierwszej kolejności ich wyeliminować, żeby po prostu mieć szansę na przetrwanie tej przygody. No bo naszym głównym zadaniem w tej grze jest przetrwać każdy rozdział. Tu nie chodzi o to, że musimy zabić najwięcej przeciwników, chociaż dość często same rozdziały, ten cel w rozdziale to jest zabić wszystkich, żeby przejść na następne pola, ponieważ te lochy podczas gry będą się też rozbudowywały. Mamy takie obszary, które kończą się drzwiami, wchodząc w te drzwi, otwieramy te drzwi, pojawiają się nam jakieś kolejne obszary, ale przy okazji pojawiają się pewne elementy wpływające na to, co się dzieje dookoła, czyli to na przykład mogą być kolejne żetony, które musimy wyciągnąć, albo żetony, które zbieramy z planszy i wrzucamy je z powrotem do woreczka z tego toru czasu, albo wychodzą całkowicie nowi przeciwnicy, których umieszczamy gdzieś na, na tym, na tym torze inicjatywy. Także jest tam dużo takich ciekawych elementów, które mogą się po prostu pojawić. No i podczas kiedy będziemy eksplorowali te lochy, <clears throat> jest bardzo ciekawy element interakcji, czyli mamy takie miejsca, w których będą leżały specjalne żetony interakcji i te żetony interakcji w momencie, kiedy wejdziemy z nimi w interakcję, będą dawały nam możliwości wyboru pewnych opcji, które się pojawiają w tej historii. I te opcje czasami to są po prostu jakieś przedmioty, które znaleźliśmy. Te opcje to są czasami jakieś statusy, które uzyskaliśmy jako drużyna. Czasami to są jakieś, jakieś tak jakby zmiany w samym scenariuszu, które niekoniecznie od razu są oczywiste. One czasami się pojawiają dopiero później, w momencie, kiedy wchodzimy w kolejne rozdziały, to może być następny rozdział, może być za trzy rozdziały dopiero. <clears throat> Informacja o tym, że na przykład posiada drużyna jakiś status, może zdeterminować to, czy będziemy rozgrywali tą przygodę w taki czy w inny sposób. Znaczy ta historia, czy się rozwinie w taki czy w inny sposób. Czy na przykład jeżeli drużyna posiada jakiś tam status, to możemy uniknąć e, jakiegoś działania, które pojawi się dopiero za dwa, trzy scenariu-, e, za dwa, trzy rozdziały. Także nie jest to takie od razu przejście z rozdziału na rozdział. Czasami to ten czasokres do tego, kiedy ta, ta rzecz, którą uzyskaliśmy, nam się przyda, no może być, może być odległy. W związku z czym na przykład w grze zastosowano tak zwane save'y, czyli Mamy taki specjalny dzienniczek bohatera, w którym zapisujemy wszystkie właśnie statusy drużyny, wszystkie parametry bohatera na koniec danej przygody, czyli jakie posiada kostki, do których zaraz wrócę, jakie posiada zdolności, które zdolności zostały już odkryte, które rozwinął i tak dalej, jakie bronie posiada. Te wszystkie elementy możemy zapisać sobie właśnie na takich dzienniczkach, które pozwalają nam wykonać takiego save'a, ponieważ no, gra jest grą dość długą, czyli tutaj rozegranie jednego rozdziału to jest od trzech do nawet pięciu godzin. Jeżeli gramy w pięć osób, to może to się przeciągnąć. No a to później powoduje, że <clears throat> no bywa problem z tym, jak przechować grę w danym stanie i tak dalej, a tutaj możemy właśnie zapisać sobie te wszystkie informacje w tych dziennikach przygody i mamy wtedy właśnie pozapisywane wszystkie statusy, jakie, jakie parametry mają na tą chwilę bohaterowie. No i to ułatwia nam później kontynuację tej całej przygody. Oczywiście zawsze polecam też zrobić sobie dokumentację fotograficzną, bo to wtedy zawsze jest pewne, co tam leżało na tej naszej postaci, jakie mieliśmy właśnie kostki. No i wracając do tych kostek. Jest to kolejny mechanizm, który jest bardzo ciekawy w tej grze. Jest to mechanizm zarządzania postacią, a konkretnie zarządzania tym, jakie umiejętności tej postaci możemy uruchomić. W momencie, kiedy ta postać yy, będzie yy, aktywowana, gracz ma do dyspozycji pewną pulę kości i możemy zawsze wykonać jakiś ruch, możemy wykonać yy, dwie akcje, które będą polegały na tym, że z naszej puli kości, które posiadamy dla postaci, wybieramy kość konkretnego koloru i umieszczamy ją na polu z akcją, którą chcemy uruchomić. Pola mamy podzielone na akcje w trzech kolorach. Mamy akcję w żółtym kolorze, mamy akcję w czerwonym kolorze i akcję w niebieskim kolorze. No i teraz, żeby odpalić jakąś akcję, musimy użyć tego konkretnego koloru, który jest na tej akcji. Dodatkowo będziemy mieli również różne zdolności, które uzyskamy, związane z tym, jaką funkcję będziemy pełnić w tej grupie. I te, to, to jest taka dodatkowa planszetka, która trafia obok naszej głównej planszetki. I tam z kolei mamy akcje, które posiadają więcej niż jeden kolor. Czyli możemy ją odpalić różnymi kolorami kostki. No i teraz te różne kolory kostki tutaj mają kolejną warstwę, która jest istotna, ponieważ kolor żółty mówi nam o tym, że możemy tą kością odpalić zdolność, ale ta zdolność ma zasięg bezpośrednio na nas lub też na ewentualnie sąsiadujące z nami pola. Jeżeli taką zdolność odpalimy kolorem czerwonym, no to w tym momencie mamy zasięg na, na nas, na pola sąsiadujące i na obszary sąsiadujące, ponieważ ta plansza ma również obszary, na których znajdują się pola.
Jeżeli odpalimy daną zdolność kolorem niebieskim, no to w tym momencie ta zdolność będzie miała zasięg na całą planszę, czyli wszystkie korytarze, które się znajdują, będziemy, nie musimy mieć linii wzroku, po prostu <clears throat> mamy zasięg na całą planszę w grze. No i teraz jest to o tyle ciekawe, że mamy takie zdolności, które na przykład zdolności magiczne, które mają właśnie, zazwyczaj są jakieś wielokolorowe i one wtedy dają nam różne możliwości zasięgu i tutaj to zarządzanie tymi kostkami jest bardzo istotne w momencie, kiedy podejmujemy decyzję, jak mamy odpalić tą zdolność, no to wiadomo, że konkretna kostka, jeżeli chcę na przykład kogoś uleczyć w, bezpośrednio ze mną sąsiadującego, no to używam żółtej kostki na tej zdolności. No a jeżeli ktoś jest dalej, to muszę już mieć czerwoną kostkę, a jeżeli ktoś jest w ogóle poza zasięgiem mojego wzroku, no to w tej sytuacji już muszę użyć niebieskiej kostki. No i to zarządzanie kostkami jest bardzo ważne. W momencie, kiedy będziemy rozwijać naszą postać, będziemy odkrywać, uruchamiać tak jakby dostęp do kolejnych zdolności na tej głównej naszej planszetce gracza. No i te zdolności właśnie mają jakieś konkretne kolory. Kiedy odkryjemy zdolność koloru żółtego, no to otrzymamy jedną dodatkową żółtą kostkę. No i czerwonego to czerwoną, niebieskiego to niebieską. Łącznie możemy tych kości mieć dziewięć, właśnie z tych odpalonych, uruchomionych zdolności. No i później mogą się zdarzyć takie sytuacje, że w pewnym, znaczy na pewno się zdarzy taka sytuacja, że w pewnym momencie wykorzystamy wszystkie kości w naszej puli. Żeby później cokolwiek zrobić, no to musimy się zresetować. Taki reset niestety sprawia, że siły ciemności mają ten moment, kiedy mogą nas przez chwilę opanować. A jak już nas opanują, to przydzielają nam jedną czarną kostkę. I ta czarna kostka musi zostać umieszczona na jednej z naszych umiejętności, czyli blokuje nam jedną z odkrytych wcześniej umiejętności, no i musimy w tej sytuacji zrezygnować z tej umiejętności do momentu, aż nie zostaniemy oczyszczeni. Oczyszczenie to jest też jedna ze zdolności, którą możemy użyć, ale wtedy wymaga to od nas użycia pewnej akcji po to, żeby oczyścić siebie i na przykład odrzucić tą czarną kostkę. No niestety podczas gry tych momentów, kiedy będziemy musieli się resetować, będzie na pewno dużo i każdy z nich przynosi nam kolejną czarną kostkę. Czyli trzeba tutaj dobrze zarządzać też tymi czarnymi kostkami, bo jeżeli bohater dostanie szóstą czarną kostkę, no to niestety siły ciemności przejęły nad nim kontrolę, a to jest jednoznaczne z tym, że cała drużyna przegrała przygodę. Kolejnym elementem, który może doprowadzić do tego, że przegraliśmy tą przygodę, jest śmierć jednego z bohaterów. No i to działa w ten sposób, że mamy tutaj taką, takie taką linię ilości ran, licznik ran, który, który mamy na, na planszy naszego bohatera. Jeżeli na skutek odniesionych obrażeń bohater będzie, spadnie poniżej wartości jeden, czyli spadnie na zero w ilości swoich ran, nie ginie od razu, ale otrzymuje taką permanentną, blokującą jedną z jego umiejętności fioletową kostkę. No i ta fioletowa kostka, ona blokuje nam na stałe jakąś zdolność. Można ją usunąć, jest tak, są takie specjalne eliksiry, zdolności, które mogą coś takiego zrobić, ale jest to bardzo rzadkie i ciężkie do, do zrealizowania. No ale bohaterowie mogą y, próbować oczywiście dalej egzystować z tą kostką, bo to jeszcze nie jest koniec tej, tej ich historii w tej historii. No i dopóki bohater nie otrzyma drugiej fioletowej kostki, no to jeszcze może funkcjonować, no ma tam jedną zdolność zablokowaną permanentnie, no ale jednak mimo wszystko dalej ma, posiada rany, które, które pozwalają mu na funkcjonowanie, ponieważ liczba ran wraca do jego wartości maksymalnej. No i teraz to są takie trzy mechanizmy, które moim zdaniem bardzo ciekawie tutaj wpływają na to, że ta gra jest naprawdę interesująca w rozgrywce, dająca bardzo dużo możliwości reakcji naszych postaci, w pewnym sensie nas też ograniczająca, bo ta dobrze zarządzane, dobrze, dobrze zarządzane kostki dają nam dużo możliwości, ale jak ktoś się pomyli, źle zarządzi kostkami, no to może też zapędzić się w kozi róg i niestety nie będzie miał możliwości wykorzystania pełnego potencjału swojej postaci, no bo nie będzie miał odpowiednich kości w odpowiednim kolorze do odpowiedniej sytuacji, która właśnie następuje. Moim zdaniem bardzo ciekawy tytuł, wart zainteresowania. Jeżeli będziecie chcieli w tą grę zagrać, no to polecam też zobaczyć sobie na stronę producenta. Tam jest wersja polska wszystkich podręczników, które są w tej grze. Znaczy one są przetłumaczone na język polski, można je chyba będzie sobie nawet wydrukować, jeżeli się nie mylę, ale cała historia, cała księga przygód i tak dalej, to wszystko jest dostępne również w języku polskim, czyli ta bariera językowa, jeżeli Was dotyczy, no to w tej sytuacji w jakimś stopniu została na pewno obniżona i pozwolił nam z tej gry skorzystać właśnie w naszym ojczystym języku. I to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. Na razie, cześć!